No i tutaj taka niespodzianka, w ostatniej chwili powołanie również do reprezentacji Polski Oldbojów dostał pan Jasiu Serwin. Witamy serdecznie. Pan Jasiu Serwin w lokalnym światku sportowym jest bardzo, bardzo znany. Chyba wszyscy kibice, fanatycy futbolu znają pana Janka. Gratulujemy panie Jasiu tego powołania. No i nie ukrywam, że również jest najstarszym dzisiaj zawodnikiem występującym na boisku. Ja może bym tylko jeszcze poprosił trenera reprezentacji o dwa słowa, bo jest tutaj troszkę kibiców, nie każdy się orientuje, żeby coś powiedział o reprezentacji, od kiedy grają i gdzie ewentualnie reprezentują nasz kraj, w jakich zawodach. Bardzo proszę, panie Tomaszu.
Witam Państwa serdecznie. Reprezentacja Polski w futsalu powstała w 1995 roku. W przyszłym roku będziemy obchodzić 20-lecie reprezentacji. Mamy rozegrane przeszło 500 meczy w kraju i za granicą. Gramy na polskich boiskach, przede wszystkim na polskich halach, ale oczywiście gramy za granicą, graliśmy w Niemczech. Tutaj taka ciekawostka, chyba jedyna reprezentacja, która nie przegrała meczu z Niemcami. <laughs> Co się rzadko zdarza. Wygrywaliśmy oczywiście w Lwowie, w Wiedniu, na Słowacji, w Czechach, w tych ościennych państwach, wielu, wielu, wielu. Raczej mamy ten bilans bardzo dodatni. Wspomnę tylko, że około w tych 500 meczach około 400 wygraliśmy. Także nie znam w tym momencie akurat statystyki, ale tak mniej więcej to wygląda. Dzisiaj to z naszej inicjatywy reprezentacji Polski ten mecz się odbywa. Jest to pierwszy mecz śladami świętego Jana Pawła II, gdzie wbrew moim oczekiwaniom wręcz będziemy około 2 lat grać śladami naszego świętego. Tak to wszystko się rozwinęło, a chcemy skończyć meczem w Watykanie. I to wszystko z mojej strony. Zapraszam Państwa do uczestnictwa w meczu. Dziękuję.
Ja jeszcze też tylko dodam, że to miejsce jak najbardziej jest związane ze śladami świętego Jana Pawła II. Tutaj nieopodal jest taka tablica kamienna. Tutaj Ojciec Święty lądował, odwiedzając w swoich pielgrzymkach Wadowice, więc również to miejsce jest jak najbardziej związane. Ja jeszcze bym prosił dwa słowa prezesa Zaskawianki. Panie Staszku, pan Stanisław Kwiatek.
I myślę, no tak po cichu, że wygramy ten mecz i po prostu będzie to pierwsza porażka reprezentacji Polski. No, dziękuję bardzo.
Teraz, proszę Państwa, bardzo proszę o przyjęcie postawy zasadniczej. Odegrany zostanie hymn Polski. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Powrót, powrót, Kuba!
4-2 dla reprezentacji Polski po bramce Rafała Lasoty.
Ale bramka.
Myślę, że pewno jeszcze będą zwiedzać miasto Bazylikę. Jeszcze raz w imieniu burmistrza Wadowic serdeczne podziękowania, również w imieniu gospodarzy i dzisiejszego waszego przeciwnika, czyli klubu sportowego Zaskawianka Zaskawie, za udział w tym spotkaniu, za przyjazd do Wadowic. Poprosiłbym kapitanów teraz obydwu zespołów, takiej może już troszkę na luzie, ale jednak serdecznie gratulujemy, panie Tomku, to jest właśnie ten puchar.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, proszę podziękować panie burmistrz.
Dziękujemy jeszcze raz i brawa dla reprezentacji Polski. Również taki sam puchar za udział w tym spotkaniu dla kapitana Zaskawianki. Panie Waldku, gratuluję. No i co?